Z tej strony Warniszon, witam serdecznie, jest ze mną Kapiszon.
Z tej strony Kapiszon.
Ho, ho, witamy serdecznie na Polskich Chłopach. Proszę Państwa, od ostatniego odcinka w grze zbyt dużo nie minęło, natomiast w życiu realnym już trochę minęło, bo jednak ostatni odcinek był tutaj nagrywany, jak się nie mylę, w czwartek albo jeszcze wcześniej, bo w piątek nagrywaliśmy sobie nową serię, na którą zapraszam. Proszę Państwa, jak widać, John Deere, czyli tutaj jeden z największych ciągników na gospodarstwie, podszedł pod zgrabiarkę. Ach, ta zgrabiarka lubi John Deere'ów. Nie, no po prostu Zetor gdzieś tam maskę ma zdjętą, jest, można powiedzieć, na delikatnym tutaj naszym przeglądzie. No i do John Deere'a tutaj wzięliśmy sobie zgrabiarkę. Zapraszam na poprzedni odcinek do Kapiszona, chyba był z głosem, także chłop tam sobie również Chłopiec, chłop tam sobie również coś tam pogadał.
Tak jest, tak jest. Kopia do belek, bo cię kręcę.
Proszę Państwa, od razu nawiążę do sprawy tego rodzaju, że jest problem ze sterowaniem tego John Deere'a. To znaczy, my tutaj zaczęli gadać, że jest właśnie problem y, z jego skręcaniem. Y, I Kapiszon ma to samo. Niestety. Y, Jakby za szybko skręcał, za szybko gdzieś tam ta kierownica jest odbijana. Ja przed odcinkiem, jak tutaj chyba Kapiszona na chwilę tej chłopa nie było, ja tu zacząłem sobie trochę zgrabiać, yy, sprawdziłem, yy, jakby to wyglądało z prostowaniem kierownicy na zero procent, to znaczy, że kierownica nie byłaby w ogóle prostowana, yy, ale powiem wam, że nic to nie zmienia, tak? I tak trzeba skręcać, i tak, tylko po prostu ona nie jest odbijana, ale on nadal i tak szybko skręca, także nic to nie zmienia, po prostu trzeba się pilnować, żeby gdzieś tam nie jeździć od lewej do prawej. Yy, także tutaj mam nadzieję, że mimo, mimo odcinka, mimo rozmów, yy, uda mi się to utrzymać. Yy, no, także na poprzednim moim odcinku gdzieś tam oprócz oprysków skosiliśmy sobie tutaj tą łąkę, ale to nie było to koszenie, które było tutaj. Dlaczego? Yy, no jak tutaj, nie wiem czy wiecie, u Kapiszona chłop tam opowiadał, yy, no miał niestety problemy, yy, jeśli po kupnie D L C właśnie tutaj z farmingiem, no i usunęły się chłopu wszystkie save'y, yy, no ale na szczęście ja miałem save'y dwa, właściwie z polskich chłopów. Jeden to za, na za dużo by nam się nie przydał, bo był on jeszcze z czasów, kiedy mieliśmy tylko Fergusona i trzydziestkę. Natomiast drugi już był całkiem taki bardziej, yy, no, realny, taki naprawdę, na którym można było już coś, coś działać. Był on sprzed mojego live'a ostatniego tutaj z chłopów, czyli z marca, zanim jeszcze ogarnialiśmy sobie właśnie tą zimę. No i co, wystarczyło tutaj przewinąć sobie na, na czerwiec, poogarniać, pokosić te łąki, ale na szczęście tutaj chłop yy, poogarniał. Również podziękowania dla Wojtka Bobra, który również tutaj wbił. Yy, ile ja już tu razy, dwa razy jeżdżę, także trzeba się odwrócić. Yy, chłop tutaj wbił yy, na live'ie, yy, ale i również po live'ie. Yy, tutaj sobie podziałał. Yy, no, New Holland to wylądował na dachu naszej hali niestety, yy, ale i tak myślę, że całokształt pracy wyszedł nam na dobre, yy, bo jednak mamy sobie czerwiec, mamy sobie, yy, mamy sobie, nie wiem czy to dla, pewnie dla chłopa nie, nie będzie dobre takie prasowanie po łuku, ale już tak chłopu wyszło, już za późno. Dobra. Yy, no i sobie działamy. Działamy sobie z sianem oczywiście.
Dobra, ja ci tutaj już nie będę więcej prasował, żebyś ty miał co prasować.
O, dziękuję mi chłop tu zostawił. No tak, tak, jeszcze chciałem sobie tu poprasować. No jak wiadomo, prasowanie to jest oczywiste, że szybciej idzie, bo żeby zrobić wałek w moim przypadku to trzeba trzy razy przejechać. Także yy, no sobie tutaj trochę wolniej idzie zgrabianie. No i robimy oczywiście na siano standardowo, ale to myślę wszyscy wiedzą, bo no co, siano jest tylko z łąki, kiszonka jest również z kukurydzy, narobili prawie pełną pryzmę, także będziemy to jeszcze, myślę, wykorzystywać długi, długi czas. Myślę, że jeszcze się trochę naczekamy na kiszonkę z kukurydzy. Być może jest to gdzieś tam nierealne w życiu realnym, czy też na seriach jakichś tu polskich, czy tu solców, których nie oglądam, ale po miniaturkach często widzę. Gdzieś tam ta kiszonka z kukurydzy jest co sezon, czasami gdzieś tam co drugi sezon. No u nas jest ona zdecydowanie rzadziej, ale jak już robimy, to już naprawdę konkretnie. Nie ma też co ileś tego robić. My też kiszonki jakoś nie sprzedajemy mega dużo, tam raz na ruski rok się zdarzy, że coś tam sprzedajemy. Jeżeli rzeczywiście jesteśmy zmuszeni, czyścimy silos już pod nowe zbiory, no to jednak wtedy, wtedy tak. Mm, także tak to wygląda. Natomiast kapiszon, ja tutaj sobie na poprzednim moim odcinku skosiłem. Yy, były również opryski, kapiszon sobie tutaj przewrócił, yy, sobie tutaj zgrabiał, ja również sobie tutaj zgrabiam. Prasujemy. No i co? I na czerwcu myślę tyle, tak? Yy, gdzieś tam... Yy, oj, oj, oj. O, a i belka stanie.
No.
Dobra. Yy, także, no na czerwcu myślę tyle. Gdzieś tam chłop nawet ogarnął nawet nawozy tam na tych polach po burokach, co były tylko pięćdziesiąt procent, także naprawdę elegancko. Ja do miniaturki tego nie zostawiam, bo już zrobiłem, także. Także myślę, że możemy sobie... A złożymy sobie, bo to się tak fajnie składa. O. Fajnie, że ta góra jest cała rozkładana na myszkę, bo ja nie lubię tego rozkładać, ponieważ w życiu realnym też niektórzy nawet tej góry, czyli tutaj tego yy, wachlarza, nie no, pfu, to nie jest żaden wachlarz, yy, żeby nie leciało siano dalej. Yy, I tutaj mamy yy, to drugie. W życiu realnym sami mieliśmy kiedyś jedną gwiazdówkę, yy, jedną karuzelówkę, przepraszam, yy, czy też tutaj niektórzy nadal taką mają, to nie wszyscy po prostu to rozkładają. Bo gdzieś tam jak są większe wałki, to gdzieś tam są z tym problemy. A i tak jak jest trawa mokra, to i tak tego nie rozwala, nie wiadomo jak.
Dobra. Yy, I co? I co? Zasiadamy sobie na prasę. A, zapomniałem, że no, z przyzwyczajenia klikam spację na rewers, a tutaj mamy oczywiście automatyczną skrzynię. Yy, oczywiście skrzynia tutaj New Hollandowska, czyli, czyli, czyli autokomand, tak? Dobra. Co tak, chłopie, wy... O, jasna cholera. Chłopie, co tyś zrobił, nie? Przez chłopa to się tak rozkojarzyłem. Daj mi spokój. Co się tam stało?
A nic.
Jasna cholera, chłopie, tam wałek został.
Zwolnij, panie, zwolnij.
Zwolnij, panie, chole... Co jest? Co mi belki wyłażą? Jasna cholera, zrzut automatyczny był włączony. Ja mówię, czego mi tam belka pod ciągnikiem wylazła? Zwolnij, panie, yy, tu by się przydało włączyć tego, tempomata. Tak najlepiej na dziesięć, myślę, że to będzie takie bezpieczne. Wiadomo, ciągnik jest bardzo porządny, nowoczesny, on by tu nawet i piętnaście szedł, ale z racji, że łąka nie jest mega równa i też nie jest jakaś mega duża, to, to sobie pojeździmy dziesięć i myślę, że będziemy dokładniej tutaj zbierać nasze siano, żeby nic nie zostało, bo belek jest naprawdę sporo, tak jak tutaj Kapiszon powiedział na samym początku, że no naprawdę jest dosyć dużo. Też nie ma się co dziwić, łąka jest też dosyć, sp-, znaczy przed chwilą mówiłem, że nieduża, no wiadomo, na takie latanie dwadzieścia na godzinę to nieduża, ale...
Raz, dwa,
Mm, ale, ale, o dobra, mamy stówę.
trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziewięć belek. Ty dziesiątą teraz wyładowujesz.
O. No to powinien być tu w realu jest jaki przelicznik na te belki? Zaraz, zaraz, uwaga, muszę sobie przypomnieć.
Także spoko, bo no będziesz tam.
Yy. W realu jest przelicznik taki, że czy zaraz, z pierwszego pokosu jest hektara dwadzieścia bel, yy, a z kolejnych pokosów z hektara dziesięć bel, tak? Taki jest przelicznik w realu i to się często sprawdza. Wiadomo, my teraz już tutaj nie robimy bele, tylko przyczepy samozbierające, ale, ale nadal praktycznie sąsiedzi wszyscy to dalej idą w okrągłe mm, tutaj gołki. Jeśli chodzi o siano kiszonkę, czy też o siano, wiadomo, siana teraz już coraz mniej. Gdzieś tam od siana się odchodzi. Gdzieś tam ewentualnie tylko dla, dla cieląt. To gdzieś tam się zawsze wygospodaruje jakieś użytki. Dobra, czy my to zbierzemy ten wałek?
O, ojej.
Dobra, ustawmy sobie fowa tak w ogóle. Na trzydzieści, bo jeszcze nie ustawił ja. No, także tak to sobie na tych chłopach wygląda. Mamy sobie czerwiec. No i myślę, że to już są ostatnie prace. O, czy ja tu widzę chwasty? Stać, stać!
Orkiestra stać.
Gdzie nie jedź?
No.
Orkiestra stać.
Gdzie nie gdzie? <laughs> U nas na wsi tak mówią.
Orkiestra stać. Dobry, dobry.
Nie będę mówił jak dalej, bo tutaj sąsiad może ogląda i se powie, że ja to ja. Dobra. Zwolnijmy sobie trochę. Także jak widać trochę tam chwastów jest, bo ktoś tam niedokładnie opryskał, czyli pewnie ja. Yy, ale, ale to nic. Yy, mamy sobie czerwiec i na tym czerwcu kończymy. Już tutaj pracę. Oj, nie będzie stówy. Nasz cholera jasna, muszę dobijać tak.
Dwunasta belka.
O. Także wszystko mamy zrobione. Pola od chwasta opryskane są wszystkie, bo ja sobie działałem to przed moim odcinkiem jeszcze z koszenia, jeszcze zanim my z tym save'em mieli te problemy. Ale, o, to chłop musiał to wszystko ogarnąć poza wszystkim, bo pamiętam, my to robili, ale wszystko przepadło. Także, o, ho, ho, chłopie, cholera jasna, jedno pole jest zachwaszczone.
Co ty gadasz?
I nieogrodzone, i nieogrodzone, tylko sto siedemnaście.
Ogrodzone.
Yy, także no niestety, ja to pryskałem, ale mówię, przez te save'y wszystko przepadło.
O kurde.
Yy, także niestety trzeba będzie to jeszcze opryskać.
To, to się poleci.
To się pole, no mówię, no, no niestety, no niestety, no inaczej tego nie powiemy, no jak pech, no to pech. No i tyle.
Pech, pech, ale już jest dobrze.
Mm, ale myślę, że yy, co złe, to na dobre wyjdzie. Yy, mamy gdzieś tam D L C, pierwsze w tym farmingu w ogóle w historii grałem, można powiedzieć, we wszystkie farmingi, oprócz ósemki, dziewiątki. Yy, I powiem szczerze, oj, oj, oj. Yy, I powiem szczerze, że żadnego D L C jeszcze nigdy do farminga nie kupiłem, oprócz jakichś tam darmowych, które jakieś tam może jakieś były. Coś tam chyba było. Coś mi się kojarzy. No to chyba do dziewiętnastki. Natomiast tak, yy, takich to nie. To jest moje pierwsze D L C, gdzieś tam Kapiszon w dziewiętnastce w tym siedział. Yy, tutaj w dwudziestej dwójce też jest to jego pierwsze. Także cieszymy się, że tutaj nowa seria powstała. Zapraszam również, yy, seria we trzech, yy, o zielonych chłopach i łopach, także yy, sobie na tym D L C tam będziemy działać. Yy, I z warzywami również, też ze świniami. Tutaj mamy krowy. Yy, od samego początku tutaj mamy świnie. Chłopie, więcej belek już nie będzie, chyba ze trzynaście albo czternaście będzie.
No, no to trzynaście, no.
trzynaście, dobrze.
Robisz jakąś miniaturkę, bo tu też maszyn nie ruszam, żeby...
Miniaturka już zrobiona, miniaturka już, chociaż belki są.
A, dobra, bo ja tu czekam, a tak to już bym działał dalej.
Dobra, nie będę dwa razy robił.
Myślę, że sobie to będziemy kończyć. Jedyne pole, które w tym momencie wymaga nawożenia, to jest oczywiście to pole, na którym teraz jesteśmy po skoszeniu. Trzeba będzie tutaj z gnojowicą przylecieć. Oprócz tego, mówię, jedno pole wymaga zachwaszczenia, bo mówię, przez te sejwy, przez to wszystko stały się problemy takie, że no właśnie, że trzeba to ponadrabiać. Kolejne odcinki myślę, że już ze żniw tutaj, yy, na czerwcu żniw nie ma, bo w tym, w tym sezonie sprawdziłem, ale niestety jęczmienia nie mamy, także trzeba będzie przewinąć. Yy, I myślę, że do koszenia yy, już tutaj na... Uhuhu. O, owies już jest twardy, dobra. Ja nie wiem nawet, czy owies nie będzie do koszenia na lipcu, a pszenica na sierpniu, nie? Bo z tego, co widzę po teksturach, to pszenica była chyba siana w październiku, a owies na marcu i przez to jest taka delikatna zmiana.
Jo.
Yy, także, także... Właśnie, zapomnieli my o burokach w ogóle w tym sezonie, ale to myślę, że nie problem w, w kolejnym będzie, ponieważ no... Przez te sejwy wszystkie. Ja tam gdzieś tam zostawię... A nie, przepraszam. My mieli tam na czerwcu, dobra. Także po prostu odpuściliśmy te buraki. Jak widać, Zetor tutaj ma maskę zdjętą, tutaj sobie działamy. Przy nim troszeczkę, no co, na gospie, gospa czerwcowa, piramida Cheopsa znowu wyrosła za naszą oborą.
<laughs>
<laughs> Chłop już tutaj całe szczęście ogarnia te wszystkie opryski, nawet i John Deere tutaj naprawdę fajnie się wpasuje, także ja widokiem tego John Deere'a się żegnam.
Chłopie, oddaj kredyt może, jak chcesz.
O! A skąd my tyle pieniędzy mamy? Aż tyle za soję było i za te buroki? Ja cię kręcę.
No.
Ty, chłopie, tam my mieli mniej, chłopie, czyśmy tu nie robili.
Na ładowarkę ja kupiłem John Deere'a, kupiłem i kasa jest, nie? No wtedy też było dużo kasy.
Chłopie, jak to możliwe? Tam nie było pieniędzy w ogóle.
Było!
No cholera jasna, nie było tyle. Dobra, będę musiał tę konfigurację John Deere'a przejrzeć. Nie no, nie no, ufam chłopu, elegancko jest zrobione, ale yy, tutaj, tak, jak widać, John Deere'a mamy sobie zakupionego, ładowarkę również. Myślę, że więcej tutaj nic nie było yy, robione. Także co, zostanie nam opryskać tylko to pole i tak naprawdę wszystko. Yy, także z mopsa strony to wszystko, chłop się żegna. No i do usłyszenia do kolejnych filmów, zarówno z Polskich Chłopów, z tamtej serii. Myślę, że jakieś live'y również się pojawią. Na razie, cześć.
Na razie.